Dzisiaj przygotujemy sobie sosik chrzanowy. I teraz tak, jedną czwartą kostki masła rozpuszczamy w garnku. Dodajemy łyżkę mąki i musimy teraz mieszać energicznie, tak żeby mąka z masłem się nie przypaliła. I kiedy straci swoją surowość, tak za minutę, dwie, będziemy dodawać bulion. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów bulionu, ale to za chwilkę. Dodajemy etapami, z tego względu, żeby nie porobiły się grudki. Cały czas na średniej mocy kuchenki. Zobaczcie, jak fajnie zagęszcza się ten sosik. To jest nic innego jak sos beszamelowy i możemy go tutaj stosować jako sos chrzanowy, musztardowy.
Po kilku minutach gotowania dodajemy dwie trzy łyżki gęstej śmietany. Ja mam tutaj śmietanę osiemnastoprocentową. Mieszamy. Ten sosik jest dobry zarówno na ciepło, jak i na zimno, do wędlin, do mięs. My dzisiaj podajemy z jajkami ugotowanymi na twardo, ale to za chwileczkę pokażę. Jeżeli ktoś lubi rzadszy sosik, może dodać więcej bulionu. Jeżeli nie, no to nie. Ja tutaj jeszcze dodam soli oraz pieprzu świeżo zmielonego. Można dodać soku z cytryny, ale ja już nie będę dodawała. I teraz na sam koniec dodajemy dwie łyżeczki chrzanu. To jest chrzan ostry, także trzeba też uważać. Mieszamy, zagotowujemy i sos gotowy. Bardzo prosty przepis, a naprawdę bardzo smaczny, zwłaszcza do jajek. Tak prezentuje się danie z jajeczkami, ziemniaczkami, ogóreczkami kiszonymi. I tutaj mamy właśnie ten sosik i właśnie nim polejemy jajka. To jest pyszne danie właśnie po tym przejedzeniu świątecznym. My jutro podamy yy, takie, taki ten sosik z rosołkiem na wołowinie i z mięskiem z wołowiny. Pysznie smakuje właśnie do ziemniaków. Taki właśnie sosik. Dziękuję, pozdrawiam.